Nie ma streamu.
Będzie za chwilę.
Udin din dun.
Yeah, yeah. Elefanto, bombardilo, krokodilo. Trulimero, trulicina.
Stary, zaraz dwa
No. <clears throat>
Stary, zaraz dwa koła subów.
No, no.
No, no. Ja.
Bombardilo. Bombardilo, krokodilo. Może zaraz coś bije. Ton. Ton. Ton, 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 ton. Ton, ton, ton. Ton, ton. Yeah, losujemy brainroty za chwilę, widzowie! Siema Igor, siema! Działa już mi serwer prywatny. Więc będziemy coś losować, kurde, nie wiem co. Stream change. Cześć, cześć Igor, czekaj. Dobra, jak chcecie ten Brainrota Secreta, nie mogę dołączyć? A, to czekaj. No, no. Connection allow. Teraz będziesz mógł. Teraz będziesz mógł.
No więc jakby tą czapeczkę kupiłem z minutę temu.
No.
Ale ładnie wygląda ta piracka, nie? Ja lubię te pirackie rzeczy, więc
No, no.
widzowie wbijają.
No, się nie wiem, czy wbijają.
Wbijają, wbijają.
O, w dwóch wbiło widzę, no. Jo, ziomek ma nadal tego. Ten.
Hej.
Czekaj.
Dobra, widzowie, ktoś jest w ogóle na tym live'ie? Jest coś na tym live'ie?
No, 4 osoby.
No właśnie ten, trzeba to rozruszać jakoś. Tutaj wbijajcie lajki, żeby było więcej osób, piszcie jeden. I co? I zaraz ten, możecie wbijać na serwer, tylko musimy dodać do znajomych, bo jeżeli kogoś usunąłem, nie? Bo większość osób usunąłem, nie? Większość osóbek usunąłem. Ty, Igor, a jaki ty masz nick? Igor, jaki ty masz nick w Robloxie? Cześć, Jula nienormalna, cześć, cześć. No i losowanie zrobimy może za 10 minutek, albo 15. Dobra, i wylosuję jakiegoś fajnego secreta.
Kuźwa wyszedł.
Co tam wyszedł? Żeby 270? Okej. Wosti i Rafik, co tam Rafik? Bo pisałeś na czacie coś, że Wosti. Daję ci suba chyba. No dzięki, dzięki. Możecie jeszcze zostawić lajka pod live'em, to będzie mi bardzo miło też. Bo wtedy ten, o. Rafik wbił. Ej, Rafik, a ty jesteś na live'ie? Rafik. Rafik, ty jesteś na live'ie? Rafik, o witam 15 osób, widzę, piszcie sobie jeden, jeżeli chcecie wygrać secreta, jeszcze nie wiem jakiego. Jak będziemy losować, to coś wymyślę. To się no mam na kontach różnych, nie? To zobaczymy co. Oh yeah. Widzowie, każdy, kto jest na live'ie, pisze jeden i zostawia lajka pod live'em. Każdy, kto bierze udział w losowaniu, też zostawia lajka. <clears throat> Każdy, kto zostawi lajka, jest CGM-ką, tak. I możecie też dodawać mnie do znajomych, macie nick na górze, na żółto. No i jeżeli ktoś mnie doda, to też proszę mi pisać, to ja wtedy was zaakceptuję. Tu, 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 tu. 1, 1, widzę, że piszecie.
Grafik coś na live, okej, okej. Mi tu? Dobra. O kurde, co tu się dzieje? Czemu tutaj sroka kradniesz? Próbujesz kraść. Agnesti, cześć, cześć Agnesti.
Próbujemy, próbujemy, tak.
<laughs> Chyba ci się nie uda, stary.
No, bo za daleko mam bazę.
No.
Czekaj, zaraz dołączę. Spróbuję, spróbuję.
Witam 27 osób, widzowie. Jak chcecie, to wbijajcie na live, tutaj na ten, tylko musicie dodać mnie do znajomych.
Na to samo miejsce.
Ej, dobra, chyba że widzowie, ten kto ma Discorda, to ja też mogę zrobić losowanie na Discordzie na jakiegoś secreta. Tylko nie wiem, czy tu pewnie mało ma osób Discorda.
41 osób, nie?
No, 41 osób, widzowie. Piszcie jeden, zostawiajcie wszyscy lajki i no, jak trochę osób napisze jeden, to też wylosujemy jakiegoś secreta tutaj na YouTubie, nie? Create, co ja mogę wylosować? Musiałbym wejść na tamte konto. Pamiętasz, co ja miałem? Miałem chyba tego... Nie no, nie wiem, co ja miałem, nie pamiętam. Dużo miałem rzeczy.
No.
Widzowie. Nie mam Discorda? No wiem, rozumiem, tu mało osób ma Discorda. Pewnie. Ale tutaj na YouTubie też wylosujemy, nie? Tylko piszcie wszyscy jeden, stawiajcie lajki. Każdy, kto bierze udział w losowaniu, właśnie niech zostawi lajka, wtedy jest większy, że tak powiem, boost dla więcej osób może być, jak jest dużo lajków. Więc fajnie by było, jakbyście zostawili tego lajka. Co nie? Ja mam, ale wylogować się nie umiem. Siema, Bambiczek, siema. Pokaż się w Robloxie. <laughs> Takiego skinka mam. Fajnego. Chcę dodać? Dobra, no to mogę wam napisać nick na czacie, jeżeli chcecie. Nick.
O co chodzi? Ale w sensie... Cześć Prime Megatonek, cześć. Tam, dobra. Ja tu dodam wszystkich. Chyba dodałem każdego, kto mi wysłał zaproszenie.
53 osoby rekord.
No. Więc widzowie, piszcie jeden, za chwilę losujemy. Tylko dobra, no to skoro i tak nikt nie wbija, widzowie, za bardzo na ten prywatny, to ja na chwilę go zresetuję i zobaczymy, co mogę wylosować dla was.
Czekaj, nie, wbijają, wbijają.
Wbijają? No to, ale i tak muszę resetować. O, ktoś tu wbił.
Co to jest?
Kto to wbił? Team Sami. On już chyba był na live dzisiaj.
Crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
No ale się kurde piosenka włączyła.
Stary.
No.
To jest pet, który da 1,8 biliona na sekundę.
O, ty, Team Sami, jesteś na live, ty może? Bo ja bym potrzebował Los Tralaleritos, tylko nie wiem, czy ty chcesz to jakby wytradować.
Gaza e in Palestina.
Tu. Widzowie, piszcie jeden wszyscy. Stawiajcie lajki, możecie wbijać na tutaj serwer, jeżeli chcecie.
Bombardiro
I co, nie?
Stary.
Co?
Czemu tutaj jakiś pet da 1,8 B?
Gdzie masz niby 1.8b?
No, trzymam go w ręku. Miałem go. W tej bazie jest.
Gdzie niby?
W tej bazie tego ziomeczka Team Sami. A nie 1,8 miliona, dobra.
1.8b? No właśnie, co ty gadasz?
Mocno.
O co losowanie? Na pewno jakiegoś secreta, ale właśnie, żeby wiedzieć co, to ja musiałbym chyba zresetować live'a. Zresetować, sorry, nie zresetować live'a, tylko tego. Zresetować serwer na Robloxie. Jak się nazywasz?
64 osoby, stary.
Piotr mam na imię, Piotr. Piotrek.
Ej, stary.
No.
64 osoby.
No widzę, widzę. Zostawiajcie lajki i piszcie na czacie 1, jeżeli chcecie wygrać secreta. Dobra, skoro i tak jest tak mało osób na tym serwerze, to ja zresetuję go i żeby móc wbić z multikonta. I wtedy widzowie ten. Czekajcie widzowie. Dobra. Dawaj na priwa na trade. Dobra, to sekunda, tylko ja zastanowię się szybko, co wylosować za chwilę wam. I ten. I git. Ja straciłem Saturna Saturnia, bo ktoś za Robuxy kupił otworzenie i mu ukradł. No to słabo. O kurde, to nie tu. O, już to nie te konto. Czekajcie, szybko muszę się zalogować na jakieś konto takie ten. Tutaj może będę coś mieć.
Wszyscy stawiają lajka, wszyscy piszą jeden, jeżeli chcecie wygrać jakiegoś sekreta. Bo zaraz będziemy losować. Będę mógł jakiegoś sekreta, no na losowaniu będziesz mógł wygrać. Czekajcie. Tylko każdy kto ten, to wiecie. Każdy, kto bierze udział w losowaniu, to zostawia lajka bardzo. Patrzcie, widzowie, ja tu mogę wam coś z tego wylosować. Tylko karakurę będą mi... A nie, nie będą mi potrzebne na razie karakurę, ale i tak bym je zostawił na razie. Mogę wam na start wylosować taką lawakę Saturno, Saturnitę. No, zwykłą lawakę po prostu mogę wam na początek wylosować. Witam 79 osób. A później zobaczymy, może jakieś... Kurde, nawet może to bym wylosował Black Hole Go z 4.1 miliona, ale to zobaczymy. Dobra, no to taką lawakę teraz będziemy losować, widzowie, lawakę. Ja wychodzę z serwera, tego tym kontem i już wam daję dostęp, żebyście mogli sobie tu wbijać. Sroka tutaj jeszcze jest, dobra. Więc już wam, widzowie, daję dostęp. I kto chce też wbić tutaj na serwer, musi mi dodać nick, macie na żółto na ekranie, także wiecie. Teraz każdy z was może dołączyć na serwerek, bo już włączyłem wam opcję dołączania. Oczywiście ten, kto ma mnie w znajomych, co nie? Przyjmiesz? Dobra, już ten. Wszystkich, co mnie dodali, zaakceptowałem właśnie. Podaj mnie, please, mój nick. No dodałem wszystkich, którzy mi dali ten. Widzowie, piszcie jeden, jeżeli chcecie wygrać Lawak Saturnitę. I też zostawcie lajka pod live'em. Bo każdy, kto właśnie bierze udział, to zostawia lajka. Dobra. Tutaj widzę, że Team Sami znowu wbił. Team Sami, jaki ty masz nick na YouTubie? Bo ja bym tego Los Tralalitos, kurde, na coś wytradował, no. Tylko nie wiem, czy ty chcesz. O, tutaj też ktoś ma Los Tralalitos. Właśnie potrzebny mi jest jeden Los Tralalitos.
Chyba
Co?
ukradłem tego 1,8 miliona i szybko wyszedł.
Po co, stary, ten, kradniesz? Nie kradnij na razie.
Nie, żartowałem.
<laughs>
Nic nie było, nic nie było.
Niech sobie ten, widzowie. On nie będzie wam kradł, a jak będzie wam kradł, to wam pomogę.
Nie no co? Nie, nie.
<laughs> Pomogę wam z nim wtedy.
A dlaczego?
No wiesz, no. Pomaga się widzom, tak?
No to możemy. I czemu nie mogę dołączyć? Maja, a jaki ty masz nick w Robloxie? Dodasz już? Jeżeli wy mnie dodaliście, to ja już was dodaję. Olix, Koko, Janek Hacker i BNW Prof. Takie osoby zaakceptowałem właśnie do znajomych. Zapiszcie jeden i niedługo losujemy lawakę. Wszystkich przyjąłem.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung, sahur, boneca, tung tung, tralalelo, tripi, tropa, crocodina. La grande combinazione dei nostri animali.
O kurczę. Black Hole God widzę, tutaj ludzie sobie ten dodasz, dodałem właśnie.
Tung, sahur,
Nie mogę dołączyć, bo nie wyskakuje mi twój skin. Taki mój skin nie wyskakuje ci? Mówisz? Patrzcie, to ja wam pokażę. Przechwytywanie. Jest? Jest. Wchodzicie sobie. O, tutaj akurat zaakceptuję Mega Majka i Zezy. Patrzcie, wpisujecie sobie PITRK10. I tutaj jestem ja, Wosti, Piterk10. Widać to na streamie? Widać. No. Tutaj jeszcze zaakceptuję tych, co ten. Tylko pamiętajcie, widzowie, nie każdy bije niestety. Możemy trade. Okej, dobra. To, ale to co chciałabyś za, to chciałbyś za tego Los Tralaleritos? Wysłałem? Dobra. O kurczę, tutaj też ma ziomek coś. To jest... Czekaj, jak to się nazywa? Gdzie to nie jest jakieś bardzo dobre, ale to chyba... Los, no właśnie, to jest to, no i właśnie wyszedł. Okej. Przyjmiesz? Wszystkich przyjmuję. Już wszystko, na razie każdego przyjąłem, kto mi wysłał zaproszenie. Powiem, kiedy dołączysz, a mam do ciebie dołączyć. 68 osób widzę. Każdy stawia lajka. Zmiana za Los Combinaciones, w sensie ty mi ma, w sensie moja oferta za Los Combinaciones. Ej, mogę dołączyć? Możesz dołączyć.
Fem Zapro, dobra, zaraz sprawdzam.
Hi, it's late in the night and I might be a little drunk.
84 osoby, witam wszystkich widzowie. Zostawiajcie lajki i losujemy zaraz lawakę. Ej, ej. Każdy, kto bierze udział w losowaniu, widzę, piszcie jeden. Każdy, kto bierze udział w losowaniu, też zostawia lajka. Mój nick macie na górze, na ekranie, na żółto. Nick Piterk10. Jak chcecie, to dodajcie, to was dodam. Będziecie mogli wbić na ten. Możemy na moim Team Sami Trade, możemy. Mati, tak. A to ja nie wiem, a co byś chciał. Za Los Combinaciones. Byś musiał się określić, bo ja nie mam za bardzo ten. Ja mam takie brainroty, wiesz. O, właśnie tego, powinienem losować tą lawakę. Dobra, to czekajcie. A musiałbyś się określić, co byś chciał, Mati. Za co byś chciał za tego Los Combinaciones. Dobra, no to słuchajcie, jak widzicie, macie tutaj listę. Bierze udział Igor, Julia, Sroka, Agnesti, Bambiczek, Brain, czyli ja, Justyna, Magdalena, Krystiano, Wszystko, Mamiker, Justyna, Konrad, Fan Messiego, Anna, Stasiu, Mati i Jonasz. Takie osoby biorą udział w losowaniu, więc jeżeli ty też chcesz wziąć udział, to pisz jeden i już właśnie losujemy tą lawakę. No i widzowie, sprawdzam, czy ktoś mi dodał do znajomych. Is, Luiza, Leja i Wojtek. Zaakceptowałem was, możecie ten. Patapim, tralelu, tralala. Dobra. To chcę brania, który daje 3,5 miliona.
S, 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 S.
Co? Co tam?
Łatwo. Nic, nic.
Co ty zrobiłeś?
Łatwo. S.
No co ty zrobiłeś?
Nic, okradłem ziomeczka.
Na co niby?
Na 550 tysięcy na sekundę.
Co to jest za brainrot?
Trala, trala, gold wersja bubblegum krabowy.
<laughs> O, fajna Niko.
Bananini.
Ej, ale chcesz go?
Dobra. Kurde, to tasa chór.
Chcesz go?
O kurde.
Chcesz go?
Ale patrz, co ja mam. Jestem w czyjejś bazie, ty. Proszę mnie nie bić. Ten, kto mnie zabije, ma bloka. Proszę mnie wypuścić stąd. Masz La Grande. La Grande nie mam. Ten, kto mnie walnie, widzowie, to dostaje bloka, no sorry, no.
Nie chcesz tego tralala, tralala?
No.
Tak?
Nie, nie chcę. No i dobra, kto to zrobił? Ryby. Dobra, ryby mi to zrobił. Ryby dostaje bloka. Dobra, widzowie. Co masz najlepszego? Znaczy, słuchaj, ja najlepszych za bardzo nie ten, no ja... Nie mam oferty raczej za los kombinacyjny, sorry, no. Nie mam. Dobra, widzowie, losujemy tą lawakę. Macie, pyk. Masz dobra, no mam po kątach pochowane jakieś, no. Czekaj, teraz losuję lawakę i zobaczymy, kto wygra lawakę. Dodałem cię? Dobra, zaraz zobaczę.
A ile daje taka lawata?
Ona daje 300k tylko. No to nie jest jakoś dużo, nie? Ale to jest pierwsze losowanie, nie?
Ej, stary, 100 osób, nie?
No, nice. Widzowie, piszcie wszyscy jeden i stawiajcie lajki.
Stary, to ja chcę zrobić losowanie na tego tralala, tralala. 550 tysięcy, dawaj.
Tak się nazywasz pokrycie dobra, ja się nazywam Piterk10 w Robloxie. Macie na górze na żółto. Macie na żółto. Na ten. Mogę traileru? Ja nie mam traileru teraz. Akurat.
I sponsoruję tego. Giveawaya.
Widzowie, witam wszystkich. I co? Kto wygrywa lawakę?
Ile? 127 osób?
No.
Siema. Prime.
Lena Lis. Podaj swój nick, masz minutę i zaraz losujemy kolejnego secreta. Widzowie.
Nie dawaj tego, co ja mam.
Zobaczymy, zobaczymy. Lena Lis, podaj swój nick, masz 45 sekund, inaczej jest reroll. No. Ok, mam cię w znaj. A jaki masz nick?
Doner kebab nacho, Alejandro Garnacho. Doner kebab nacho, Alejandro Garnacho, Megafon, telefon, Gianluigi Buffon, Megafon.
Kur. Widzowie, jak chcecie mi coś dać, to musicie niestety próbować wbić na serwer. Ja wiem, że jest full, ale to najwyżej zaraz zresetujemy. No. No jest Rostralitos. Mam takiego Rostralitos przygarnął ino. No ja potrzebuję. Dodasz. I co? Dała ten nick? It's Louise. Dobra. No to... Dobra, to wygrałaś lawakę.
No to niech po prostu zrób shutdown serwer, żeby ona była.
I widzowie, piszcie dwa, jeżeli chcecie teraz następnego sekreta, jeszcze nie wiem co. I teraz muszę jakoś to zrobić tak.
No nie tylko ona, stary, ma dostęp. Zrób jakby wyłącz dla friendsów. Wpisz jej nick, dodaj ją tam, żeby tylko ona mogła dostęp.
Pax? Weź sobie? Serio? Mogę sobie wziąć? Mówisz serio? To musisz mi dać permisję, żeby w sensie tam weź włącz dla znajomych, jeżeli serio mogę. Będziesz mieć mnie w znajomych na stałe na pewno. Jakbyś mi dał, nie? Kurde, jak mi da, to fajnie. Ja już ci dam, słuchaj, Lena, ten. Tylko zresetuję serwer, nie? Widzowie, jak ktoś mnie walnie, to ja serio będę blokować. No i kto to zrobił? Sigma Nyx. No i Sigma Nyx dostaje bloka.
<laughs> Łatwo. <laughs>
Dobra. No ja już widzowie ostrzegałem.
Jak tam? Reload serwera?
Ta, już robimy reseta, tylko wkładam na samą górę tego Lastrelitę, żeby nikt mi przypadkiem nie ukradł go. Jakiego masz skina? Takiego właśnie. Takiego mam skina. Widzowie, ja muszę resetować serwer, bo muszę dać nagrodę osobie. A wy piszcie dwa, jeżeli chcecie wygrać następnego Brainrota, czyli chyba Secreta albo coś. Zobaczymy jeszcze.
Ej, mam donata dla streamera.
Dobra. Zaraz zobaczymy, czekaj. Wszystkich dodałem ci, co chcieli. W sensie ci, co dodali mnie. A ja resetuję serwer, bo muszę dać nagrodę osobie. Pyk.
Dałem cię, dałem cię. Dałem cię, dobra, ale ja chyba już wszystko zaakceptowałem ci, co mieli. Dobra, Lisa, jesteś na live jeszcze? Na tym, na streamku? Napisz coś na czacie.
I to dawaj, chodź, mam dla ciebie donate'a.
Czekaj, muszę szybko wziąć na jakieś konto.
Jak coś spokojnie, to jest kradziony donate, ale ważne, że jest.
Sekunda. Dobra, widzę, mam tutaj nagrodę Lawaketon, tylko muszę szybko ten. Wymiana, zaraz zobaczymy, nie mogę zagrać. W sensie, no jeszcze nie możesz, zaraz ci dam uprawnienia, żebyś mogła tylko tytuł wbić. Sekunda. I widzowie, teraz piszcie wy wszyscy dwa, zostawiajcie lajki i wylosujemy chyba coś lekko lepszego teraz.
Jeszcze mnie zostaw.
No wiadomo, czekaj.
Zaufanym członkiem.
140 osób, witam wszystkich widzowie.
Rekord.
Dobra. Muszę tylko...
To dostałeś to niebieskie?
Co?
To co, dostałeś to?
Rostlerit dostałem za darmo.
Weź z Quicksellu jakiegoś tego, to ci dam tamtego, on jest lepszy.
No ale on jest tralero, ja nie wiem, czy to się opłaca.
No ale więcej daje, nie? Niż taki, nie wiem, Bizony.
Widzowie, słuchajcie, ja wam dam wybór.
Albo tego rozlosuj. Losuj tego. Albo ankietę zrób. O, ankietę dawaj.
Czekajcie, widzowie.
Yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Boneka Ambala.
Co? No chyba se żartują.
Co?
Widzowie, kończę live'a, sorry.